Halo? No cześć. Nie, nie mogę teraz. W spa jestem. W domu w spa. Jak to niemożliwe? Kochana, dzięki urządzeniom firmy Garett możesz sobie zrobić spa nie wychodząc z domu. Zaraz Ci wszystko opowiem. Witam w moim domowym spa. Czy Wy też uwielbiacie, jak profesjonaliści dbają o Waszą skórę? Dziś pokażę Wam urządzenia, dzięki którym sami możecie wykonać profesjonalne zabiegi kosmetyczne bez konieczności wychodzenia z domu. Zobaczcie, mam tu kilka urządzeń kosmetycznych firmy Garett, która dzięki temu, że posiada produkty najlepszej jakości, zdobyła tytuł kobiecej marki roku. Pierwszym urządzeniem, które chciałabym Wam przedstawić, jest szczoteczka soniczna do twarzy Garett Glamour Clean Pro. To poręczna, wygodna w użytkowaniu szczoteczka, dzięki której w bardzo prosty, wygodny sposób oczyścimy naszą skórę twarzy z makijażu, zredukujemy drobne zmarszczki i niedoskonałości, uelastycznimy naszą skórę twarzy i przygotujemy ją, by o wiele lepiej wchłaniała produkty aktywne zawarte w kosmetykach. Zobaczcie, ta szczoteczka tak wygląda. Posiada dwie zmienne końcówki, jedna silikonowa, druga z włosia. W bardzo prosty sposób się je zmienia. Do tego jest w całości wodoodporna, więc po każdym użyciu bez problemu wyczyścimy ją pod bieżącą wodą. Szczoteczka jest ładowana indukcyjnie, ma taką podstawkę. W środku znajdziemy przewód USB, którym ładujemy podstawkę i w ten sposób mamy naładowaną naszą szczoteczkę. Co ważne, posiada trzy poziomy wibracji sonicznych. Ten jest najmocniejszy. I wbudowany 20-sekundowy timer, który informuje nas o przejściu do kolejnej partii ciała. Pokażę Wam, jak łatwo ją użyć. Wystarczy, że wezmę żel albo jakiś inny kosmetyk do czyszczenia twarzy. Nakładam żel na twarz albo jakiś inny kosmetyk do demakijażu i wybieramy odpowiedni poziom wibracji. Ja sobie ustawię dwójkę i czyścimy twarz delikatnie. Masujemy, bardzo przyjemny zabieg, odprężający i relaksujący. Po wyczyszczeniu całej twarzy wyłączamy i wszystko czyścimy pod bieżącą wodą. Moja skóra jest już bardzo dokładnie oczyszczona i przygotowana do dalszych zabiegów kosmetycznych. I właśnie dzięki kolejnemu urządzeniu, które chciałabym Wam pokazać, będziemy mogli wykonać zabieg mezoterapii bezigłowej. Brzmi skomplikowanie? Nic bardziej mylnego. Zobaczcie, to jest właśnie to urządzenie. Garett Glamour Fresh Skin. Tak wygląda to urządzenie. O, to oczywiście posiada instrukcję obsługi w języku polskim, która krok po kroku przeprowadza nas przez cały zabieg. Znajduje się oczywiście przewód do ładowania no i samo urządzenie, które tak wygląda. Posiada trzy podstawowe tryby pracy: hot, EMS, czyli wibracyjny z elektrostymulacją i trzeci, który łączy dwa wcześniejsze tryby, wibracyjno-podgrzewający. Gdy chcemy oczyścić pory i skórę z makijażu, wybieramy tryb hot, zdejmujemy magnetyczną nakładkę, bierzemy wacik nasączony płynem do demakijażu, umieszczamy wacik na głowicy, przyciskamy z powrotem tą magnetyczną nakładką. Co ważne, z tyłu znajduje się takie pole indukcyjne, które trzeba przytrzymać palcami, aby urządzenie zaczęło działać. Mamy wacik, mamy tryb hot, przyciskamy. Ten tryb hot sprawia, że lampa się nagrzewa, w ten sposób otwiera pory naszej skóry i o wiele lepiej oczywiście ją czyści. Wykonujemy ruchy od wewnątrz do zewnątrz, czyścimy całą naszą twarz. Gdy chcemy uzyskać efekt napięcia skóry i poprawienia jej elastyczności, usprawnienia metabolizmu komórek skóry, wybieramy tryb wibracji z elektrostymulacją, czyli EMS. Gdy na wyświetlaczu znajduje się ikonka EMS, przyciskiem M wybieramy odpowiedni tryb pracy lampy kosmetycznej do terapii fotonowej. R, czerwony, który wybiela, odnawia skórę, zmniejsza pory, leczy rozszerzone naczynia krwionośne. G, zielony, służy do rozjaśniania skóry. I B, niebieski, usuwa trądzik, zmniejsza produkcję łoju skórnego i bakterii trądziku. Ja sobie wybiorę niebieski. Oczywiście przykładamy palce do tego pola indukcyjnego, ponieważ to aktywuje nasze urządzenie i możemy zacząć wykonywać zabieg. Natomiast ostatni tryb, czyli połączenie tych dwóch wcześniejszych trybów, które pokazywałam, jest idealny do pielęgnacji wraz z kosmetykami, ponieważ wtedy substancje aktywne w nich zawarte o wiele lepiej wnikają w naszą skórę. Nakładamy jakiś krem do twarzy, bądź jakiś serum albo olejek. Na urządzeniu włączamy tryb EMS, tryb HOT i jeszcze przyciskiem M wybieramy odpowiedni tryb pracy lampy fotonowej. Tym razem może G. Przyciskamy oczywiście palcami do pola indukcyjnego i teraz zaczynamy zabieg. Kolejnym zabiegiem, który dzięki firmie Garett możemy sami wykonać w domu, jest zabieg mikrodermabrazji. Do tego zabiegu służy właśnie takie urządzenie. Garett Glamour Pure Skin Pro. Przeznaczony jest do domowej mikrodermabrazji i działa na zasadzie delikatnego masażu próżniowego. Pomaga on pozbyć się zaskórników, wągrów, jak również wpływa na ujędrnienie, odmłodzenie naszej skóry. Urządzenie to umożliwia również przeprowadzenie terapii fotonowej światłem LED w trzech trybach pracy, czyli podobnie jak to urządzenie, które wcześniej pokazywałam. Posiada również 5 poziomów zasysania i wybieramy sobie ten, który jak najlepiej wpływa na naszą skórę. W zestawie znajdują się również różnej wielkości nakładki, dzięki którym w zależności od poziomu ssania Będą oddziaływać na odpowiedni obszar naszej twarzy. Mamy tutaj również taką owalną nakładkę, którą wygładzimy zmarszczki, uzyskamy efekt delikatnego liftingu. Urządzenie dodatkowo w tym miejscu posiada funkcję zimnego bądź ciepłego kompresu. Ciepły kompres otworzy nam pory i przygotuje naszą skórę do zabiegu, natomiast zimny kompres ukoi naszą skórę już po zakończeniu zabiegu. Aby rozpocząć pracę urządzenia, należy włączyć przycisk na samej górze. Wyświetla nam się ikonka wibracji i tryb pierwszy. Naciskając ten przycisk, wybieramy stopień ssania. Przyciskiem po środku wybieramy tryb pracy lampy fotonowej. Czerwony, zielony i niebieski. A przycisk na samym dole pozwala wybrać ciepły bądź zimny kompres. Czyli przystępujemy do zabiegu. Włączamy urządzenie, włączamy sobie tryb ciepłego kompresu, żeby przygotować skórę. Końcówka się bardzo szybciutko nagrzewa i oczywiście ruchami od wewnątrz do zewnątrz przygotowujemy całą naszą twarz, rozgrzewamy tak naprawdę, przygotowujemy do zabiegu. Ok, kiedy już przygotowaliśmy, rozgrzaliśmy naszą twarz, otworzyliśmy pory. Przygotowujemy sobie dalej. Tu możemy już wyłączyć kompres, bo już nam nie jest potrzebny. Włączamy tryb wibracji, który chcemy, czyli tą siłę ssania, którą chcemy uzyskać. Wybieramy sobie nakładkę. Ja akurat wybiorę sobie owalną. Wybieramy tryb pracy lampy fotonowej. Tym razem może być czerwony. I przykładamy urządzenie do twarzy, wykonując oczywiście ruchy tak jak wcześniej. Po wykonaniu zabiegu włączamy zimny kompres, który schłodzi naszą skórę. Dobrze jest nałożyć na twarz jakąś maseczkę albo serum. Jak widzieliście, dzięki temu urządzeniu w bardzo prosty sposób możemy bez konieczności wychodzenia z domu sami wykonać sobie zabieg mikrodermabrazji. Kolejne urządzenie pomoże nam zadbać o część twarzy, o której myślę, że często zapominamy, a przynajmniej ja zapominam. Są to okolice oczu. To masażer soniczny Garett Glamour Lift Eye. Dzięki niemu pobudzimy komórki skóry pod oczami do regeneracji. Posiada 3 poziomy intensywności masażu, który niweluje obrzęki pod oczami, cienie i oczywiście uelastycznia skórę. Posiada również funkcję ciepłego i zimnego kompresu. Wygląda tak. Mamy oczywiście instrukcję obsługi, kabel ładujący, takie małe, fajne urządzonko. Aby wykonać ten zabieg, nakładamy krem pod oczy, włączamy urządzenie i włączają nam się 3 tryby wibracji.
Wybiorę sobie najsilniejszy. Urządzenie nam się nagrzewa bardzo szybciutko i bardzo przyjemnie masuje okolice oczu. Oczywiście dzięki temu, że urządzenie się nagrzewa, to substancje zawarte w kremie pod oczy bądź jakimś innym oczywiście kosmetyku o wiele lepiej wchłaniają się w naszą skórę. Zabieg ten jest naprawdę bardzo przyjemny, relaksujący i odprężający. Ostatnie urządzenie, o którym chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, pomoże Wam zrobić świetne pierwsze wrażenie. No i myślę, że nie tylko pierwsze. Co jest niezwykle ważne, oprócz zadbanej skóry twarzy? Oczywiście piękny, promienny uśmiech. A w uzyskaniu pięknego, białego uśmiechu pomoże nam lampa wybielająca Garett Glamour Smile Connect. To nowoczesne, bezpieczne urządzenie, dzięki któremu możemy rozjaśnić szkliwo naszych zębów nawet o kilka tonów. Taki zestaw zawiera wszystko, czego potrzebujemy, aby wykonać 14-dniową kurację. Czyli mamy tutaj silikonowy ustnik na zęby z wbudowaną lampą LED i kablem zasilającym z końcówką micro USB oraz wymienne końcówki pasujące do telefonu komórkowego, który akurat używamy, ponieważ podłączamy to urządzenie do telefonu. Wzornik odcieni, by śledzić postępy wybielania, 3 aplikatory z żelem wybielającym oraz oczywiście instrukcję obsługi, która w bardzo prosty sposób, krok po kroku pokaże, w jaki sposób taki zabieg wybielania wykonać. Ja niestety nie mogę takiego zabiegu przeprowadzić na sobie, gdyż mam aparat ortodontyczny, no i z przeprowadzeniem tego zabiegu muszę poczekać, aż zakończę leczenie. Ale jest on bardzo prosty w wykonaniu. Wystarczy nałożyć sobie takim aplikatorem na zęby niewielką ilość żelu wybielającego, nałożyć tą silikonową nakładkę. Nie rozumiecie? Nałożyć nakładkę na zęby, podłączyć do swojego telefonu komórkowego. O właśnie, gdzie mam telefon? Podłączam do telefonu. Włączam urządzenie. I oczywiście, gdybym miała żel na sobie, nałożony na zęby, to lampa LED oddziałuje na żel i wybiela szkliwo zębów. Co ciekawe, nie musimy pilnować czasu trwania zabiegu, ponieważ urządzenie po 16 minutach samo się wyłączy i po zakończeniu tego zabiegu wystarczy przepłukać usta wodą i nasz ustnik również. Ja na pewno, gdy tylko będę mogła, taką kurację sobie wykonam, tym bardziej, że jak zapewnia nas producent, składniki żelu są w 100% bezpieczne, a jak widzieliście, sam zabieg jest bardzo prosty i nie wymaga wiele czasu. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Przypominam, że wszystkie te produkty, które dzisiaj Wam przedstawiałam, są dostępne na Alto. A teraz już żegnam się z Wami z mojego domowego spa. Ściskam Was mocno. Buziaki, trzymajcie się.